Obowiązywała zasada równości, aby rozegrane mecze dawały dużo satysfakcji. To, że pozwolono więźniom grać w piłkę nożną na terenie obozu, nie wynikało z troski o nich. Również nie miało żadnego znaczenia w codziennym życiu obozowym. Obóz kierował się własnymi zasadami i dla funkcyjnych boisko było przede wszystkim placem apelowym, miejscem karania i zbrodni. Piłkarze byli więźniami, a oni często sami byli panami życia i śmierci.
Od wielu tygodni cały obóz żył jedną sprawą. Zapowiedzianym meczem piłkarskim Niemcy Polska. Wszystkie nieszczęścia naszego codziennego życia zeszły na plan dalszy. Oczywiście o żadnych treningach nie było mowy. Pracowaliśmy dwa razy dziennie. Już nie chodziło o ambicje sportowe. Na pierwszy plan wysunął się aspekt polityczny. Wszyscy, bez wyjątku więźniowie, Polacy, stawiali sprawę prosto. Wygracie z Niemcami, to znak, że przeżyjemy obóz. Przegracie, to koniec z nami. Wreszcie nadszedł ustalony dzień meczu. Tupetowi i sile fizycznej naszych niemieckich przeciwników przeciwstawialiśmy niesłychaną ambicję, spokój, technikę, a założenia taktyczne też nie były nam obce. Kilku z nas było kiedyś zawodnikami drużyn ligowych. Ostatecznie te historyczne, rozegrane w warunkach obozowych zawody wygraliśmy jeden zero. Bramkę strzelił Lewandowski.
Musicie być Państwo świadomi tego, że możliwość uczestniczenia w rozgrywkach
Nie do wiary.